Siemanko, jeżeli też chcecie pootwierać takie paczki jak Urbix, ale nie macie za co, to pamiętajcie, że FIFA Points możecie znaleźć w sklepach Xbox, korzystając na przykład z takich kart przedpłaconych, które zaś możecie znaleźć w sklepach z elektroniką. Pozdrawiam!
Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Urbix kropka P L i dzisiaj będziemy otwierać paczki za sto dwadzieścia pięć tysięcy końców, nie jedną, nie dwie, pięć paczek Ultimate. A do trafienia jest cała drużyna toców. Zobaczcie, jak ona wygląda. W wielkim skrócie Ronaldo, Suarez, Messi. Nie, tutaj naprawdę, tak naprawdę jedna jest chyba cała karta, tak? Pedro Leon, dwadzieścia tysięcy chyba on kosztuje, ale no masakra, tutaj co się nie trafi, będzie dobrze. Żeby nie przedłużać, przechodzimy do otwierania. Zanim zaczniemy całą ceremonię otwierania paczek za sto dwadzieścia pięć, otwórzmy taką pierwszą, żeby przetrzeć szlaki właśnie tamtej paczce, szlaki, drogę. Dobra, trzy, dwa, jeden. Zobaczmy, czy będzie walkout. Nie ma walkoutu, nie ma walkoutu, no i dobrze. Znaczy, no źle, w tamtych paczkach mają być walkouty, mają być tocy, a przynajmniej jeden, to by było naprawdę fajnie. Tutaj też ciekawa karta, Harry Kane, od-, oceniony na osiemdziesiąt pięć. Paczka numer jeden za sto dwadzieścia pięć tysięcy, za dwa i pół tysiąca pońców. Liczymy na walkout. Nie ma walkoutu. Nie ma walkoutu, jest duża flara i to będzie osiemdziesiąt siedem, osiemdziesiąt sześć Kompany, osiemdziesiąt siedem ma jego inform. No i powiem szczerze, no tak średnio, tak średnio, ale może jeszcze mamy cztery paczki, będzie ok. Trzecia paczka i druga za sto dwadzieścia pięć tysięcy. Nic dodać, nic ująć. I nie ma walkoutu. Znowu nie ma walkoutu. Czy to będzie największy dramat w historii mojego kanału? Bo to jest chyba jeden z większych pack openingów. No ale dobra. Icardi, lecimy dalej. Czarne okulary przez jednych nazywane walkoutowymi i żeby nie przedłużać, boom. Nie ma walkoutu. Co się dzieje? Co się dzieje? Słuchajcie. Nie mam pytań. Banega? Trzecia paczka Ultimate. I nie trafia się kompletnie nic. Żółte okulary, słuchajcie. I to będzie tym razem paczka za monety. Nie wierzę już tym FIFA Pointsom i sprawdźmy, czy słusznie. To jest nieprawdopodobne. Słuchajcie, miało być pięć paczek, ale już na ten moment stwierdziłem, że otworzę trochę więcej. Nie ma walkoutu. Naprawdę nie ma walkoutu! Ile ja tych paczek muszę otworzyć? Nie no, w tych ró-, w tych różowych? Bez kitu? Może w ró-, dobra, może w różowych się otworzy. Ja już jestem zły. Ja już jestem mega zły. Lecimy. Kolejna paczka. Sam nie wierzę, że w różowych okularach może coś się trafić, chociaż ostatnio w sumie coś było i nie ma walkoutu po raz kolejny. Nie no, Glik, no ale no bez jaj.
Widzicie, co się dzieje? Widzicie, co się dzieje w ogóle? Po co ja mi te słuchawki? Ja, no może wstanę, wiecie, może ja muszę wstać. Może muszę wstać. Paczka za dwa i pół tysiąca FIFA Pointsów. Uwaga, czy będzie walkout? Nie ma, nie ma walkoutu. <laughs> Nie ma walkoutu, czaicie? Która to była paczka? Szósta? Szósta paczka za sto dwadzieścia pięć tysięcy. I nie ma walkoutu. To jest dramat. Dobra, nie mam FIFA Pointsów. Tak tego nie zostawię. Musi być walkout. Nie ma walkoutu. <laughs> Nie ma walkoutu, bo po co? I co, glik znowu? Ale jaja. Lecimy dalej, lecimy dalej. Zeruję konto, nie ma walkoutu. Naprawdę, to jest, co, co mi po tej flarze? Znowu? Szybko, kurde, zeruję. Zostawcie suba za to, co dla was robię. dwadzieścia cztery sekundy. Nie ma walkoutu. Nie da się, nie. Która to paczka? Dziewiąta? sześć sekund do końca. Trudno, idę za ciosem. trzy, dwa, jeden. Nie ma. <laughs> Nie ma walkoutu. Ale jaja. Nie ma. Normalnie zeruję konto. Ile wydałem pieniędzy? To jest, to jest jakaś masakra, <laughs> słuchajcie, co się tutaj stało. I mamy jeszcze paczki za sto tysięcy, nie? To są jaja, ty! Dobra. Nie wiem, ile otworzyłem tych paczek. Mam końce na jeszcze jedną za sto ka. No i to będzie ostatnia paczka. To będzie ostatnia paczka. Dobra. Nawet nie patrzę. Nawet nie patrzę. Jest walkout w paczce za sto ka! Czy to będzie? Jest to! Jest niebieska flara! Ostatnia paczka! Rzutem na taśmę! Nie ma flagi! Weźcie go! Weźcie go! Ale jest to! Jest to! Udało się! Musiałem wyzerować całe konto, żeby trafić Boatenga z Premier League. Boże, co ja gadam? Z La Liga Santander Totsa. G G! O mój Boże! Najbardziej powalony pack opening w historii mojego kanału w moim życiu. No, czegoś takiego jeszcze nie było. Ostatnia paczka. Nie mam już totalnie nic na koncie.